Elo siemanko, z tej strony Igorro 11. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Jeżeli mi internet nie będzie znowu przekimać. Dobra, odbierzemy od razu nagrody. Mamy na sam początek 60 token doublera. W gwiezdnym sklepie nic nie ma. Mamy sobie jednego big boxika. 10 razy skorzystaj z opcji. Zagraj ponownie, dostanę wtedy 500. Jeszcze Pamką sobie pogramy dzisiaj. Spróbujemy dzisiaj zrobić wszystkie misje, także proszę was o trzy rzeczy. Dawać łapki w górę, czerwony guziczek naciskać tam na dole i piszcie, co najbardziej się wam podobało albo wam się najbardziej nie podobało w tym filmie. Tylko proszę nie używajcie przekleństw. Dobra. O, na szczęście. Nie przerywa mi int. Dostał. Dobra. Podjeżdżam. Dobra, od razu dostał bombkę. Ściszę to sobie, bo za głośno mi zaraz uszy pękną. Ja. No to super gra pierwsza. Super pierwsza gra po prostu. Normalnie nie wiem, jak mogło mi pójść gorzej. No to teraz lecimy z drugą. Ośmiobitowiec dostał już. Dwa razy. Dostał kolejne bombki. Się chowam tutaj do sianka. O, dostała 100. Sandy tamta. Dobra. Nie ma powoli gdzie uciekać. Łoj. Tamten go podjechał mocno. Jakby co, nie mówcie, że ja jestem nubem, ale <laughs> siedzę w krzakach, bo chcę wygrać. O Boże, no i super. Jest! Mam go! Zabity. Okej. Ja. Też to przegrałem. Nie wiem, jak ja mogę już to wygrać z legendą, która ma 8 cubów i z kolejną koletką. Nie, ja stąd uciekam. Dostała w locie.
Co jest? Nie trafiłem! Trafiłem w pieniek. Ej, może uda mi się to wygrać na daleko. Właśnie tak się zastanawiam, czy by mi się udało wtedy to zrobić. Chociaż ja uważam, że nie. Wystarczy, że ona będzie tak czasami sobie wychodziła. Dostała. Nie dostaje. Ech, dostała. 1500. Zaraz będzie ten, zaraz będzie dead, dead, dead. Dobra. Puk. Dobra. Próbujemy. Próbujemy ją ograć na strefę ją nie zdołamy ograć. Ale może na daleko. Jest! Zginąłem. Dobra, wiedziałem, że prędzej czy później mnie zabije. Ale udało mi się przetrwać. Chociaż tyle, ile mogłem. Musimy może jeszcze tam coś pozdobywać. Jest ogółem 11:07. Dobra. Puk. O Jezus, jeszcze ten Rico. Zostaw mnie. Dobra, ukradłem mu tego cuba. A ten już umarł chyba. O Jezus. Jest. Mam go. Udało mi się go zdyskwalifikować za to, że jest niegrzeczny. Ja, serio? A, co? Nie trafiłem! Nie trafiłem go. Był pod pienkiem. Zostało nam jeszcze 16 token doublera. I liczę na to, że mi wystarczy, żeby wbić drugiego big boxa. Tak z 17 big boxów postaram się uzbierać na koniec tego sezonu. I zrobimy sobie wtedy taki mały opening. Więc trzeba subskrybować ten kanał i rozsyłać. I pisać w wiadomościach, żeby zasubskrybuj ten kanał. Znaczy trzeba taką potem ankietę zrobić, ale nie wiem, czy uda mi się to zrobić jeszcze. Ja. Ucieczka. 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 Ucieczka do ciebie mówię. Ała! Nie, nie, ja jestem martwy już. Kampię się w tych krzakach. Nie ma nikogo. Na szczęście. Siedzę. O nie, to się źle może skończyć.
Dobra, proszę, żeby ona nie wchodziła do tego krzaka. Ale tamta zabija kolejną osobę. Przepraszam, widzowie. Tu sprawdzimy, czy ktoś jest. Nie ma. Dobra. Tam ktoś cały czas coś robi. Aha. Przepraszam, ale z tego co widzę... Nie, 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 nie strzelaj do tych krzaczków. Leży. Ja! Jak blisko było. Dobra, jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Nie mogę pozwolić na to, żeby ktoś mnie zabił. Po co ona chce akurat... Jak to... Aj no, typ. Spoko. Ach, ja... Dzięki. Aj! To ona mnie już wykiwała. Wcześniej się z nią steamowałem chociaż na chwilę. Chyba tego nie, akurat tej nie zrobię. Chyba w misji, żeby wygrać. No, ale chociaż trochę jej zaliczę. A jak trochę ją zaliczę, to potem ją skończę chyba, nie? No ja, Leon. Zostawisz mnie? Bo ja sobie chcę spokojnie pozbierać cuba. A weź idź ty sobie ode mnie. Leon, idź. Idź. Ale słabo sobie to zagrałem. No to niezły chromatik poszedł. A? Nie! Zostawiaj mnie! Jakoś za dobrze mi nie poszło, ale widzimy się, jak skończę tą misję, bo mnie to już zaczyna powoli wkurzać. Także już skończyłem robić tą głupią misję i po zdobyciu, powiem wam dokładnie, 31 pucharków i 378. Co? Za ile to była misja? Nie wiem, za ile była. I teraz będziemy sobie pewnie grali na zadymie, bo tutaj też mam jakąś misję. Jaką mam misję? Zadania tylu obrażeń. No to widzimy się, jak ją też zrobię. Ech, żeby wygrać 8 gier co ja gadam? Darylem zajęło mi to... Kto tutaj? Nie ten? Włączył? Mat może być. Zajęło mi to mega dużo czasu. O, mega hero jest. Mega dużo czasu mi to zajęło.
No to widzimy się w następnym odcinku. Ponad 15 minut zajęło mi, żeby wbić Daryla na nie wiem co, żeby dostać 3 big boxy. Na koniec otworzymy sobie oczywiście jednego big boxika. I ciekawe, czy nam coś wypadnie. Nie, żaden gadżet nam nie wypadł. Otwieram wszystkie, bo nie mam ochoty czekać. Zasłoniłem. Dobra, z tych trzech skrzyneczek nic nie wypadło. Ale dziękuję wam za oglądanie i miłego dnia wam życzę. Pa!